Witam serdecznie. Dzisiejszy wykład chciałem poświęcić doświadczeniu historii w literaturze międzywojennej Polski. To doświadczenie historii, ono zderza się z charakterystycznym, zwłaszcza dla pierwszej dekady dwudziestolecia międzywojennej, prezenteizmem, a więc kultem teraźniejszości, uściskiem z teraźniejszością, który postuluje Tadeusz Peiper, ale też z futuryzmem, a więc takim wpatrzeniem się w przyszłość z kultem nowości. Te dwa gesty, prezenteistyczny i futurystyczny, one dominują w twórczości awangardy, ale także w literaturze lat 20. Z takiej perspektywy historia, przeszłość jawią się jako pewien ciężar, jako brzemię niewygodne, ciężkie w marszu ku przyszłości, albo też w tym obserwowaniu bardzo apologetycznym teraźniejszości. Konsekwencją tych dwóch postaw, prezenteistycznej i futurystycznej, będzie z jednej strony ahistoryzm, a więc po prostu ucieczka od historii, albo antyhistoryzm, parodystyczna, często rewizjonistyczna gra z historią jako taką, albo z historią Polski, bo ona tutaj najczęściej jest przywoływana. Stąd pojawia się znane także oczywiście nam współczesnym hasło końca historii, które będzie charakterystyczne zwłaszcza dla futurystów wzywających do niszczenia muzeów i zabytków. Niszczenia, bo są one martwe, niepotrzebne, są właśnie trupem. Przeszłość to próchno, to stare rupiecie, to śmieci, które zanieczyszczają nowoczesną kulturę. Naród polski nie może już żyć próchnami królów i dziadów, pisał w manifestie Pogrzeb romantyzmu Tytus Czyżewski w roku 21. Bruno Jasieński wołał w innym manifestie, cytuję: dość długo byliśmy już narodem panoptikum, produkującym tylko mumie i relikwie. Ogłaszamy za Brzozowskim wielką wyprzedaż starych rupieci. Sprzedaje się za pół darmo stare tradycje, kategorie, przyzwyczajenia, malowanki, fetysze. Wielkie ogólnonarodowe panoptikum na Wawelu. Będziemy zwozić taczkami z placów, skwerów i ulic nieświeże mumie Mickiewiczów i Słowackich.
Czas opróżnić postumenty, oczyścić place, przygotować miejsca tym, którzy idą. Panoptikon, które powtarza się w tym cytacie, to Muzeum Osobliwości, to gabinet woskowych figur, odgrodzonych od życia, zamkniętych i oglądanych już nie ku nauce, ale raczej ku rozrywce, ku śmiechowi. Charakterystyczne są też wezwania do niszczenia pomników, prawda? Tych monumentów, które upamiętniają historię. Pomnik jawi się tutaj jako coś nieruchomego, statycznego i zasłaniającego widok na przyszłość. Charakterystyczny jest tytuł jednego z wierszy Jasieńskiego Rzygające posągi. Charakterystyczne są wezwania do niszczenia łazienek w Herostratesie Jana Lechonia. Przykładem antyhistoryzmu są dramaty Witkacego, na przykład Janulka, córka Fizdejki z 1923 roku. Akcja tego dramatu dzieje się niby w czasach średniowiecznych, opowiada o dziejach konfliktu litewsko-polsko-krzyżackiego, ale od razu orientujemy się, że mamy do czynienia raczej z kpiną z literatury historycznej w rodzaju Krzyżaków Henryka Sienkiewicza czy powieści Józefa Ignacego Kraszewskiego. Główny bohater tego dramatu, kniaź Fizdejko, nakłada okulary. W dramacie występują piloci, pojawiają się lampy, postaci noszą kryzy. Te liczne anachronizmy są przykładem takiego ludycznego, prześmiewczego stosunku Witkacego do historii, parodiowania historii w tym rozumieniu pozytywistycznym i romantycznym, które no, przede wszystkim wydaje się na pierwszy rzut oka odwróceniem właśnie takim prześmiewczym sytuacji historycznej. Wielki mistrz krzyżacki chce pomóc kniaziowi i chce go osadzić na tronie królewskim, a Fizdejko chce wydać swoją córkę za wielkiego mistrza krzyżackiego. Kiedy Fizdejko obejmuje tron, szybko traci dla niego zainteresowanie, nie ciekawią go sprawy państwa, każe ściąć głowy swoim nowym bojarom, a wkrótce oddaje władzę żydowskiemu kupcowi, a sam zostaje leśniczym. Bardziej interesują go pytania o sens istnienia. Historia w dramacie Witkacego jawi się jako coś nudnego i wtórnego wobec problematyki sensu istnienia. Fizdejko mówi, cytuję, im dalej brniemy w historię, tym bardziej czas nam się dłuży z powodu nudy. Ale historia jest także niemożliwa do właśnie sensownego, poważnego zrekonstruowania. Inny z bohaterów sztuki Witkacego mówi, cytuję, przy naszym przyspieszeniu musimy przyjąć w historii formuły Einsteina. Epokowość nasza polega na wymknięciu się z cyklicznych praw historii. Lecimy po stycznej. Historia nie ma więc bezwzględnych praw, historia jest względna i historia jest niepoznawalna w tradycyjny sposób, ale też ostatecznie historia jest nieprzydatna dla współczesnych. To wszystko jakby tłumaczy taki odwrót historii w latach 20.
Inaczej będzie w latach 30. Wtedy pojawia się takie wzmożone zainteresowanie historią, choć temu wzmożonemu zainteresowaniu historią będzie to towarzyszyło przekonanie o kryzysie tradycyjnego o niej pisania. Ale warto pamiętać, że właśnie w latach 30. powstają książki podejmujące w rozmaitych konwencjach tematy historyczne. Myślę tu o nowelistyce historycznej Piotra Chojnowskiego, o rozwoju eseistyki historycznej Artura Górskiego czy Tadeusza Boya-Żeleńskiego. Bardzo popularna jest biografistyka, także w takiej odmianie upowieściowionej, jaką jest opowieść biograficzna. Tego rodzaju biografie piszą Boj-Żeleński, Adolf Nowaczyński, Karol Zbyszewski czy Wacław Berent. Rozwija się reportaż historyczny, który uprawia Melchior Wańkowicz i Józef Kisielewski. Historia wkracza do dramatu, na przykład do dramatu Marii Dąbrowskiej Geniusz Sierocy czy Samuela Zborowskiego Ferdynanda Goetla, a także poezji. W Wolności tragicznej Kazimierza Wierzyńskiego historia jest bardzo istotnym tematem. Ale zwykle jest tak, że w tym doświadczeniu historii wraca takie bardzo pesymistyczne, można powiedzieć, z ducha Żeromskiego jej widzenie. Pamiętajmy, że w takim widzeniu trochę jeszcze XIX-wiecznym, myślę tu o Sienkiewiczowskim, historia no, ma zwykle takie optymistyczne przesłanie. Jej celem jest krzepienie serc, optymistyczna jest jej historiozofia. W centrum uwagi jest historia narodowa, a jednostka widziana jest jako część wspólnoty narodowej. Historia w tej wersji sienkiewiczowskiej to przede wszystkim ciąg niezwykłych wydarzeń, często o charakterze militarnym, to ciąg bitew, ciąg potyczek. Bohaterem jest jednostka nieprzeciętna, często żołnierz. W wersji znanej z pisarstwa Żeromskiego historia raczej służy rozdrapywaniu ran. Dominuje tutaj krytyczny gest rewizji, pesymistyczna historiozofia podważająca wiarę we wpływ jednostki na bieg dziejów. W centrum jest tutaj jednostka, często samotna, przeciętna, a nawet antybohater. Gdzieś na skrzyżowaniu tych dwóch tendencji umieścić można opowieści biograficzne Wacława Berenta, które ukazują się w drugiej połowie lat 30. To cykl właśnie biografii Polaków żyjących na przełomie XVIII i XIX wieku. Stanisława Staszica, Jana Henryka Dąbrowskiego, Franciszka Karpińskiego czy Franciszka Jezierskiego.
Razem te opowieści biograficzne miały stworzyć portret pokolenia, które Berendt określa mianem ratowników. Nazywał je pokoleniem strażników iskier w popielisku bezpośrednio porozbiorowym. Ciekawa była tutaj nowa formuła opowiadania o historii, w której następuje odwrót od awanturniczej fabuły w stronę eseju, w stronę takiej afabularnej opowieści, w której zerwana jest ciągłość między poszczególnymi częściami, w której historia jawi się jako ciąg epizodów, ale także w której historia opowiadana jest za pomocą rozmaitych cytatów z dokumentów z epoki czy cytatów z rozmaitych historyków. Celem Berendta jest tutaj po pierwsze naśladowanie stylu dawnych czasów, ale też próba jakby pokazania historii in statu nascendi, tak jak ją widzieli jej uczestnicy, prawda? Więc historia niemal na gorąco. Znamienne dla tych opowieści biograficznych Berendta było przekonanie, w gruncie rzeczy bardzo optymistyczne, o tym, że możemy zmieniać fatalny, wydawałoby się, bieg dziejów, w tym wypadku dziejów Polski, że jednostki wpływają na kierunek dziejów, ale co było do pewnego stopnia nowe. Berendt mówi, że tymi jednostkami są właśnie bohaterowie jego cyklu, a więc klerkowie, jak on to nazywał, a dzisiaj powiedzielibyśmy intelektualiści czy inteligenci. Berendt mówi, że oni właśnie zmieniają historię, że to myśl, a nie oręż, nie broń jest ważnym narzędziem w walce o narodowe przetrwanie, że naród to nie tylko armia, to nie tylko państwo, ale także, a może przede wszystkim nowa, oryginalna myśl. Pesymizm tej książki polegał na podkreślaniu bezimienności działań kulturotwórczych w historii. Kulturę i historię tworzą jednostki, które często są potem zapominane, które są samotne, są takimi Don Kichotami, którzy przygotowują zwycięstwa Sancho Pansów. Innym charakterystycznym przykładem patrzenia na, czy doświadczania historii w dwudziestoleciu jest właśnie ukazywanie jej z perspektywy losów jednostek przeciętnych, zwyczajnych. To taki sposób ukazywania jakby historii z perspektywy mikro, prawda? Dzisiaj mówi się często o mikrohistorii i takim przykładem mikrohistorii są Noce i dnie Marii Dąbrowskiej, cykl powieściowy, saga rodzinna wydawana w latach 1932-1934, w której Dąbrowska chciała, jak pisała, uprzytomnić, skąd wyszło, do jakich klęsk, triumfów i ziem obiecanych idzie moje pokolenie, moja sfera społeczna. Moja sfera społeczna, a więc inteligencja pochodzenia szlacheckiego czy ziemiańskiego.
Pokazywała ten proces historyczny Dąbrowska na przykładzie rodziny Niechciców, małżeństwa Bogumiła i Barbary Niechciców oraz ich dzieci, na przykładzie trzech pokoleń żyjących w drugiej połowie XIX wieku aż do wybuchu I wojny światowej. Dała kronikę właśnie rodzinną, ale też epos opowiadający o dziejach polskiego ziemiaństwa, o jego rozkładzie, a także o wyłonieniu się z polskiego ziemiaństwa nowej warstwy społecznej, którą potem nazywano inteligencją pracującą. Charakterystyczna była demokratyczna wizja historii u Dąbrowskiej, jak to określił Ludwik Fryde. Demokratyczna, polegająca nie tylko na wyborze właśnie takiego przeciętnego bohatera, z którego oczyma widzimy historię, ale demokratyczna także w tym, że narratora tej powieści interesuje każdy przejaw rzeczywistości. Janusz Sławiński ładnie napisał, że, cytuję, perypetie much wokół czereśniowych pestek rozsypanych po podwieczorku są dla narratora równie interesujące jak etyczne znaczenie decyzji bohaterów. Karol Ludwik Koniński podkreślał, że u Dąbrowskiej historia służy ludziom, a nie ludzie służą historią. Ale także bohater tej sagi, Bogumił Niechcic, stwierdza w drugim tomie: ja tu robię historię, prawda? Ja, a więc człowiek przeciętny, człowiek czynu, człowiek, który wierny jest kilku prastarym, jak on sam mówi, ale wiecznie żywym wyobrażeniom moralnym, honoru, miłości do ziemi, patriotyzmu. Takie jednostki, takie przeciętne pozornie jednostki, zdawała się mówić Dąbrowska, właśnie są nie tylko przedmiotem, ale także podmiotem historii. Inny krytyk, Stanisław Piasecki, mówił o kobiecym widzeniu historii u Dąbrowskiej, kobiecym właśnie poprzez to, że skupia się to widzenie historii na codzienności, na drobiazgach, na tych elementach, których w dotychczasowym widzeniu historii często nie było, czy nie odgrywały tak dużej roli. Taki charakterystyczny dla dwudziestolecia, dla doświadczenia dwudziestolecia rewizjonizm, on był zwłaszcza widoczny w biografistyce. Rewizjonizm, a więc ukazywanie wielkich postaci historycznych w sposób odbrązowiony, jak chciał tego Tadeusz Boy-Żeleński, który w 1930 roku wydaje książkę zatytułowaną Brązownicy, będącą właśnie polemiką z tradycyjną historiografią, zwłaszcza z historią literatury polskiej, która zdaniem Boya Żeleńskiego ukazywała wielkie postaci historyczne w sposób zafałszowany, zmanipulowany, jako postaci właśnie ze spiżu, pomijający ich słabości, moralne upadki. Boy-Żeleński przeciwstawiał tej wizji historii spiżowej, wizję historii opisującej ludzi żywych, a więc także pokazujących ciemne, wstydliwe elementy ich biografii, te elementy, które jawią się często zdaniem Boya jako kluczowe dla zrozumienia ich i historii, w której żyli. Ta ciemność czy wstydliwość to przede wszystkim erotyka, która jawi mu się jako taka szczególna, można powiedzieć, sprężyna historii. I tak jest w Marysieńce Sobieskiej, głośnej biografii wydanej w 1937 roku, biografii żony Jana III Sobieskiego, królowej Polski, która jest także trochę biografią samego króla. Znowu tu charakterystyczne, że Boy występuje przeciwko tej mitotwórczej legendzie, która jego zdaniem upraszcza pełną sprzeczności, zawiłą i niepewną historię. Boy-Żeleński szuka domowych, a więc prywatnych, intymnych motywów wielkiej historii. Odbrązawia króla, czyniąc go bohaterem mimowoli, postacią trochę komiczną, rozdartą między głosem historii a pragmatyzmem. Wskazuje także na rolę Marysieńki Sobieskiej w biografii króla, ale także w polskiej historii. To ona wpływa na decyzję Sobieskiego, to ona zbliża Polskę do Francji, to ona jest postacią skomplikowaną i niebanalną. Jak pisze obrazowo Boy-Żeleński, różowy języczek Marysieńki jest raz po raz w wahaniach dziejowych języczkiem uwagi. Więc mamy tutaj taką historię od strony alkowy, jak chciał Stanisław Piasecki, historię niebohaterską, trochę heroikomiczną, ale też taką historię polemiczną. Inny przykład to książka Karola Zbyszewskiego, Niemcewicz od przodu i tyłu z 1939 roku, także biografia, która wywołała wielki skandal, biografia będąca odrzuconym doktoratem felietonisty wileńskiego dziennika Słowo i tygodnika Prosto z Mostu. Książka, która była biografią Juliana Ursyna Niemcewicza, wielkiego polskiego pisarza oświeceniowego, a także polityka. Żywot Niemcewicza jest kreślony przez Zbyszewskiego, jak pisali krytycy, żółcią, nienawiścią, a nawet ekskrementami. Mianowicie jest to biografia o charakterze pamfletu czy paszkwilu historycznego, bo nie tylko Karol Zbyszewski mocno krytykuje swojego bohatera, ośmiesza także polskie elity, w tym króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, ale czyni to bardzo dosadnym, mocnym językiem, na wskroś współczesnym, kolokwialnym, momentami bardzo brutalnym. Te brutalizmy także związane są z emocjonalnością z jaką opisywana jest historia Polski drugiej połowy XVIII wieku. Te emocje to przede wszystkim nienawiść i gniew, które wzbudza w Zbyszewskim polska polityka i polskie elity, które oskarża o upadek Polski. Cat Mackiewicz pisał o Zbyszewskim, że jest to historyk, który na fakty poznawane przez siebie reaguje z żywością dziennikarza. Stąd diagnozy, które zbliżają Zbyszewskiego trochę do wizji krakowskich Stańczyków, ale niezwykły jest właśnie język, niezwykła pamfletowość, emocjonalność tej książki. I wreszcie chciałem tutaj zwrócić uwagę na charakterystyczną dla dwudziestolecia międzywojennego fascynację historią w momencie kryzysu, przełomu, schyłku, koniec antyku, zmierzch Rzymu czy upadek I Rzeczpospolitej. To są te momenty w polskiej historii i historii europejskiej, którymi interesują się polscy pisarze. Szczególnie też interesują się średniowieczem. Moda na średniowiecze widoczna jest w książkach Berenta, Szczuckiej, Malewskiej, Iwaszkiewicza czy Parnickiego. Ona jest trochę pokłosiem ogólnoeuropejskiej rewizji średniowiecza, której symbolem była książka Mikołaja Bierdiajewa, rosyjskiego filozofa, zatytułowana Nowe Średniowiecze. W 1936 ukazuje się jej nowe wydanie. Bierdiajew ukazuje średniowiecze nie jako przysłowiowe mroki ciemne, wieki ciemne, ale jako moment szczególnego rozkwitu kultury europejskiej. Objawiło się ono, jak pisze Bierdiajew, wspaniałym rozkwitem świętości, która wzniosła twórczość ludzką na najwyższe dla ducha ludzkiego wyżyny. Przykładem takiego nowego spojrzenia właśnie na średniowiecze, jako na epokę szczególnego rozkwitu ducha ludzkiego, były już Żywe kamienie, jedna z nielicznych powieści wydanych, historycznych wydanych w latach 20. Żywe kamienie ukazują się właściwie na progu niepodległości w roku 1918. Znowu, tak jak w opowieściach biograficznych późniejszych, patrzymy na historię oczyma jej bohaterów, słuchamy żywej mowy historii. Znowu mamy taką nieciągłą, epizodyczną akcję, która nie ma charakteru militarnego czy batalistycznego. Ta akcja rozgrywa się w ciągu kilku dni w bliżej nienazwanym mieście niemieckim w połowie XIV wieku. Do tego miasta pogrążonego w apatii, acedii, obojętności, takiej można powiedzieć duchowej nudzie, wkracza grupa artystów, wagandów, trubadurów, którzy pobudzają wyobraźnię mieszkańców miasta opowieściami o legendzie świętego Grala. I ta taka dosyć rachityczna fabuła jest pretekstem do stworzenia właśnie obrazu średniowiecza pełnego witalności, karnawałowego, niebarbarzyńskiego. <coughs> Średniowiecza, chciałoby się powiedzieć, dionizyjskiego. Szczególną rolę znowu tutaj przypisuje Berendt intelektualistom, artystom, których figurą są waganci. Nie władca, nie rycerz <clears throat> jest twórcą historii w tej powieści, ale artysta, sztuka to jest ta szczególna, można powiedzieć, część doświadczenia historycznego, która budzi zainteresowanie Berendta. Ale średniowiecze w tej wersji bardziej sienkiewiczowskiej, militarnej pojawia się w głośnym cyklu powieściowym Krzyżowcy z 1935 roku Zofii Kossak-Szczuckiej. To jest powieść najmocniej kontynuująca tradycję sienkiewiczowską. Jest taką wielowątkową, chronologicznie uporządkowaną, opartą na faktach opowieścią o pierwszej wyprawie krzyżowej. Postaci fikcyjne występują tu obok postaci historycznych. Mamy rozbudowane, wspaniałe sceny batalistyczne. Bohaterem są rycerze, bohaterem są Polacy, bracia Strzegoniowie, którzy uciekając z powodów politycznych ze swego rodzinnego Śląska trafiają do Prowansji, a tam pod wpływem kazań Piotra z Amiens dołączają się do wyprawy krzyżowej, trochę z powodów natury religijnej, trochę z powodów natury politycznej. W trakcie tej pierwszej wyprawy krzyżowej dokonują rozmaitych walecznych czynów, ale ostatecznie wszyscy giną poza jednym z nich, Imbramem, który wraca do Polski i podejmuje dawny tryb życia. To, co ciekawego jest w tej poezji, w powieści charakterystycznego, to obraz znowu średniowiecza, w tym wypraw krzyżowych, akcentujących pozytywne skutki owych wypraw, umocnienie chrześcijaństwa na Zachodzie, duchową i kulturową konsolidację Zachodu, otwarcie na inne kultury. Znamienna jest także chrześcijańska wizja historii, która pojawia się w tej powieści. Historia to tutaj skomplikowany splot czynników materialnych i duchowych. Jest dziełem tyleż ludzkim, co boskim, ale też jest takim dziełem, które prowadzi uczestnikom ku świętości i ku Bogu, prawda? To jest ta perspektywa religijna, która tutaj dominuje. Historia jest tutaj też straszliwym skrótem ogólnych dziejów ludzkości w ujęciu Zofii Kossak-Szczuckiej. Ale pojawia się też element rewizjonistyczny, mianowicie postaci Piotra z Amiens czy Gottfrieda de Bouillon są ukazywane w sposób już bardzo skomplikowany. Ukazuje pisarka nie tylko ich wielkość, ale także słabości, małości, duchowe załamania. Ten element powieści wzbudził współcześnie pewne dyskusje. I ostatnia powieść średniowieczna i ostatni przykład <clears throat> właśnie fascynacji średniowieczem w dwudziestoleciu międzywojennym, mianowicie Czerwone Tarcze, powieść Jarosława Iwaszkiewicza z 1934 roku. Też pojawia się tu temat pierwszej wyprawy krzyżowej. Bohaterem jest Henryk Sandomierski, postać rzeczywista, o której niewiele wiemy i Iwaszkiewicz sporo jakby dodaje tej postaci w sensie biograficznym. Rekonstruuje biografię, a właściwie konstruuje biografię Henryka Sandomierskiego, tworząc obraz epoki średniowiecza, ale też człowieka średniowiecza jako postaci skomplikowanej, postaci, która kieruje się w swoich działaniach motywacjami niedalekimi od motywacji człowieka współczesnego. Henryka Sandomierskiego często porównywano do współczesnego intelektualisty, jakby Iwaszkiewicz świadomie chciał pokazać, że tak naprawdę nie ma znaczących różnic między tym, jak doświadczali historii ludzie przeszłości i my współcześni. Ale bardzo ważny tu był także taki motyw pesymistyczny. Henryk chce wpłynąć na losy Polski, chce zmienić bieg dziejów, nie udaje mu się. Jednostka, nawet taka jednostka, która sprawuje władzę, zdaje się mówić w tej powieści Iwaszkiewicz, nie ma wpływu na historię, a jeżeli ma, to nie wie, jak historia się dzięki niej potoczy. Marzenia wielkiej jednostki, nawet tej wielkiej, zderzają się z historią, która porównywana jest do wielkiej rzeki w czasie potopu niszczącej poszczególnych jakby uczestników historii. Historia jest irracjonalna, niepoznawalna, jest groźnym żywiołem. Ta pesymistyczna wizja historii, ona no właśnie była dosyć charakterystyczna nie tylko dla Iwaszkiewicza, ale dla wielu właśnie książek mówiących o doświadczeniu historii w dwudziestoleciu międzywojennym. Ona się nasila oczywiście, im mocniej widać nadchodzącą nową, drugą już wojnę światową i to jest doświadczenie przede wszystkim lat 30. Dziękuję bardzo. Mówiłem o doświadczeniu historii w literaturze dwudziestolecia międzywojennego.